Jest wojna. Rok 1944. Niemcy jeszcze nie są naszymi przyjaciółmi. Razem z naszym oddziałem tydzień wcześniej obchodziliśmy drugą rocznicę zastrzelenia naszego pierwszego Niemca. Było ognisko, śpiewy i tort z martwym Niemcem. No ale cóż, świętowanie się skończyło i trzeba było znowu ruszać do natarcia.
Uwaga, Niemcy. Posz.
Razem z kapralem dostaliśmy zadanie specjalne i poszliśmy przodem, chociaż bokiem. Schowaliśmy się w zaroślach, które dla niepoznaki wyglądały jak stół. Kapralu, powiedziałem, to jest nasze zadanie. Gniazdo karabinów maszynowych. Gdzie? Spytał kapral. Tam, na drzewie. W gnieździe siedzą Niemcy, a ptaki przynoszą im jedzenie. Teraz powiem ci coś. Powiedziałem mu coś. Możemy zginąć.
To wiem,
powiedział kapral. Powiedz mi coś, czego nie wiem. 6 razy 7 równa się 42. To zrobiło na nim wrażenie. Kapralu, zakomenderowałem i za pomocą umówionych gestów nakreśliłem plan działania. Idziesz ty. Naburmuszył się.
Zawsze wypada na mnie.
No tak wyszło, tak wyszło. Co zrobić? Sierżancie, gdybym zginął, spoważniał nagle kapral,
to powiedz mojej żonie, że uciekłem z tancerką.
Młodszą i ładniejszą. Nie chcę, żeby się cieszyła. Dobra, tak jej powiem, ale teraz naprzód. Go, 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 go.
Jestem!
Czekaj! Biegnę do ciebie! Chwilę, zaraz byłem tuż przy nim i szybko oceniłem sytuację. O cholera.
Sierżancie, stamtąd dorzuciłbym granatem.
powiedział kapral, To naprzód!
Ale...
Naprzód! No.
Jestem!
Brawo! Czemu nie rzucasz?
Teraz by się przydał granat.
O, faktycznie. Jedyny granat był u mnie. Mogę ci rzucić, ale mu zawleczka wylatuje. Chcesz?
Teraz już nie.
No dobrze, trzeba było zmienić plan. Słuchaj, to ja ściągnę ich uwagę, a ty ich zdejmij.
Guten Tag. Haben Sie die Arbeit für mich? Dostałem! Dostałem w stopę! A nie, to kamyk, wpadł mi do buta, kamyk. Miałem szczęście, a już całe życie stanęło mi przed oczami.
Nic ci nie jest?
Pytał kapral. Nic nie widzę, życie mi stoi przed oczami. Zdjąłeś ich?
Nie
Nie mogłem, powiedział kapral. Są za mali. Do takich małych nie strzelam. Kapralu, nie wykonaliśmy zadania. Zginie wielu naszych chłopców. To problem, powiedział kapral. Jak wytłumaczyć ich żonom, skąd wzięło się tyle młodych i ładnych tancerek w środku lasu? Ty, a stół?
Faktycznie.
No cóż, sami widzicie, że zakończenie jest jakieś urwane. Ale taka jest wojna. Nawet zakończenie może urwać. O, napisy też urwało.